Siemanko wszystkim, jestem Wiedźmin Michał z cechu Wilka z Kaer Morhen. Witam was wszystkich, siema, witam was na kolejny odcinek z gry pod tytułem Wiedźmin 3 Dziki Gon. No ja wcześniej odcinek grałem, coś mi się stało z nagrywką i nie mogłem usunąć się filmik. Oglądali zaczniemy stare ogłoszeń. Kto jeszcze subskrybujcie mój kanał, to musi subskrybuj i dzwoneczek za film was nie ominął. 2. Lajkujcie odcinki łapkami w górę. 3. Piszcie pewnie komentarze, bo opisywałem, lajkował, przypina serducho. Możesz akcję do 4K ma 3,090 tysięcy subskrypcji. Mi pomóżcie robić go 1K, żeby YouTube przydzielił społeczność. Że mógł postkę wam wysyłać z info na ten, czy będzie odcinek, czy nie. Wchodzimy też na swoje kanały, subskrybujemy, lajkujemy, komentujemy, świetnie się bawimy. No i co? Dziękuję moim widzom, że tu jesteście, czyli Elan Eniś, wokół Fantastyki, nie, przepraszam, Fantastyka na okrągło, Sam 939, Aksej, Pan Tomasz, Siena, Coś nie coś o, kanał Flanka Jakuba, pozdrawiam, Zuzia, Wiku, Magdalena, Dante, GKV, Gejer 3 Gaming, Krystian, Miszek, Ty, Gager, Michał, ten Kinto na walkę, Kołek. No, to dziękuję wszystkim moim wymienionym widzom, którzy nie wymienią, że tu jesteście, że mnie wspieracie, że mnie subskrybujecie. Wobec zbędnego gadania rozpoczynamy grę.
Wedle informacji cesarskiego wywiadu, Ciri trafiła do Novigradu. Próba odnalezienia jej w największej metropolii północy była jak szukanie igły w stogu siana, ale Geralt mógł liczyć na pomoc przyjaciół. Wiedźmin postanowił skontaktować się z Triss Merigold.
No to nie powiesz, Jaskier. Uhu. Kurde, że mi znowu odcinek mi nie wybugował. Ja nie wiem, co ja robię. A, Wiktoria?
Potrzebujesz pomocy?
Tak. Teraz coś gra mnie poniosła, jak możesz. Szybciej, dawaj. Szybko, szybko. To. To.
O. I to. Trzymaj.
Bywaj.
Dobra, się przebierzemy. Dobra, tu mamy siłę ataku. A tu... O, szansa na krwawienie mam. A, chwila, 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 chwila. Dobra. Się przebierzemy.
Nie pozostaje nam nic innego, jak tylko odzyskać moją paczkę.
Dobra, już idę. Bywaj, Geralt, płyń, płyń, Geralcie, płyń, po polskiej krainie. Po nowigoradzkiej krainie, a dopóki płynie, Nilfgaard nie zaginie, a dopóki płynie, Nilfgaard nie zaginie. <laughs> O, ale wielki księżyc, wow. A dopóki płynie, Nilfgaard nie zaginie, a dopóki płynie, Nilfgaard nie zaginie. Okej, dobra.
Znalazłeś paczkę, czy moczyłeś się bez sensu?
Nie, znalazłem, spokojnie.
Lubię sobie czasem popływać w kanałach. Oprócz paru ryb, zardzewiałej kotwicy i resztek łodzi znalazłem coś takiego.
No właśnie, proszę.
To mój pakunek. Chyba nic nie zamokło. Kochany jesteś.
Wiem, że jesteś kochany, wiem. Wiem, wiem.
Widzę, że jesteś w swoim żywiole.
Pamiętasz jeszcze, czym były moje żywioły?
Oczywiście.
Pół roku to nie tak znowu długo, a ja nie cierpię na sklerozę.
No.
Ale na amnezję, owszem.
No, no.
Odzyskałem już całą pamięć.
To dobrze. Teraz już nikt nie będzie mógł cię wykorzystać.
Ktoś mnie wykorzystał?
No.
Ja?
Nigdy tak nie uważałem.
No, właśnie.
Musimy się pośpieszyć.
Czekaj. Zapis. Kurde. A. Brandon Stark!
Witaj, czarodziejko.
Z Winterfell.
Witaj, Brandon.
<laughs> Witaj, Brandon.
Nie spodziewałem się, że przyjdziesz w towarzystwie.
A co? Słyszałeś to?
Triss, powiedziałaś temu człowiekowi, że jesteś czarodziejką?
Oczywiście, jak szukała zlecenia, to od tego zaczęła.
Ty jesteś Chris?
Ty jesteś Triss?
No, to się nie odzywaj.
Wiem, że to nieostrożne, ale w Novigradzie panuje duża konkurencja.
Morga kubeł, sorry.
Gdybym powiedziała, że jestem zwykłym szczurołapem, nikt by mnie nie zatrudnił.
Aha.
Przede wszystkim nikt by nie uwierzył, że tak piękna kobieta zajmuje się tępieniem gryzoni.
Aha.
Możecie zaczynać.
Triss, ustaliłeś warunki finansowe z panem Brandonem?
Brandon.
Mam dostać pełny mieszek.
Aha.
Brandon i spółka to poważna firma.
Jak to było?
Mam największe magazyny zboża w Novigradzie.
Biorę pełny mieszek albo życie. Biorę mieszek. <laughs> Zapłać połowę.
Jesteś kupcem, więc wiesz, na czym polega handel.
Mojego handel.
Oczywiście, dobra praca, dobra płaca.
No, oczywiście.
Połowa z góry, połowa po zakończeniu roboty.
Połowa po zakończeniu roboty. Ha, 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 ha.
Stawiasz wysokie żądania.
No.
Jestem Wiedźminem i wiem, że ludzie co innego mówią przed, a co innego po wykonaniu zlecenia.
Nie Dokładnie.
W porządku. Macie tu pierwszą ratę.
O, dziękuję. No to co? Idziemy.
Trzeba rozłożyć te kryształki w magazynie. Wszędzie tam, gdzie znajdziesz ślady szczurów.
Uhu. Ślady szczurów. Czekaj, a bestiariusz. O, tu mamy król żebraków postać. A wygląda tu Franciszek. Król żebraków, opis jego. Tentilla. Właśnie. Tu opis. Tu kukarek będę. Ogólnie jest posegregowane. Jako, aha. Póki płynie, Polska nie zaginie, póki płynie, Polska nie zaginie. <laughs> Książki, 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 książki. Wiedźmińskie znaki. Na mój sobie film możecie sobie przeczytać. Bazyliszach. Ja już jest jako burza. Tu golemy. Tu mamy te Insectum Necronomicon, no proszę. U górę i górę. No to. A, tak. A, otwórz. A.
Ja się zajmę jedną połową pomieszczenia, a ty drugą. Szukamy newralgicznych miejsc.
Wiem, gdzie newralgiczne miejsca mają mantikory, ale stada gryzoni?
Ja też wolałabym siedzieć teraz w Radzie Królewskiej, ale zabili mi króla. Szukaj szczelin, odchodów.
A jak już porozkładamy te kadzidła, to co?
To to.
Rzucę zaklęcie i szczury same wyjdą.
Ha.
A bez kadzideł nie możesz tego zrobić? Nie chce mi się szukać szczurzych kup.
No.
Nie marudź.
Przecież ja nie marudzę, nie marudzę. Dobra, już idę, idę, idę.
To chyba odpowiednie miejsce. Nie podoba mi się ten typ.
Brandon? Mnie też.
Tak, Brandon.
Jest stanowczo za tłusty.
Poza jego urodą nie podoba mi się to, że nie chciał się targować.
No właśnie.
Widocznie bardzo mu zależy na odszczurzeniu.
Triss to jest kupiec. On żyje z tego, że się targuje.
No właśnie.
Gdybym zwracała uwagę na takie rzeczy, umarłabym tu z głodu.
Tak wygląda Geralt. Wiku, posuń się. Posuń się, Wiktoria. Ła. Chodź. Posuń się, kobieto.
Łowca potworów w największym mieście zajmuje się szukaniem szczurzych kup.
No. W szafie jest. Proszę. Czemu się nie powiódł? Kurde, ja nie lubię. Jak to zapisy to głupie się robią. Dobra, zrobię parę zapisów i już koniec.
Wydaje mi się, że powtykałem to w każdą dziurę.
W takim razie przygotuj się na fajerwerki sztuki magicznej. Zaraz aktywuję kadzidło zaklęciem i będziemy mieli chwilę.
Dobra, dobra. No to. Już? Już?
No?
Aha, a czy już?
Teraz poczekamy, aż się wyniosą.
No dobra, niech się wyniosą.
Ciekawy sposób.
Szczury.
Jak dotąd nie miałem szczęścia do szczurów.
No, sztuki.
Kiedyś chciałem się popisać wiedźmińskimi zmysłami i zabiłem jednego widelcem.
No.
Mistrzowski rzut. Problem w tym, że nikt tego nie zauważył, bo było kompletnie ciemno.
Jak ci się podoba życie byłej doradczyni króla Temerii?
No, nie śmiej się. Ale Triss ma fajne włosy, takie jak książkowa, tylko i długie, czerwone.
Pogromczyni szczurów? Nisko upadłam, co?
Ale nie przerywam.
Przede wszystkim cieszę się, że widzę ją całą, zdrową i...
No.
Pogodzoną.
Rozumiem. No. Dobrze, że nie masz żalu.
Obawiałem się, że kiedy się spotkamy, nie będzie miło.
No właśnie.
Pół roku temu powiedzieliśmy sobie wszystko. Nie chcę do tego wracać.
Nie wracam do tego. Po prostu czasami co innego słowa, co innego czyny.
Obiecaliśmy sobie pozostać przyjaciółmi i mam nadzieję, że nic tego nie zmieni. Powiedz mi jeszcze, co słychać u Yen.
Skąd wiesz, że ją znalazłem?
Nie odpowiedziałeś na moje pytanie.
No właśnie.
Co u Yen?
To jen. A, wszystko w porządku.
Wszystko w porządku.
O, wszystko w porządku.
To dobrze.
<laughs>
A o co konkretnie pytasz?
No właśnie.
Nieważne. Odpowiedziałeś mi.
Aha, no dobra. O! Wyścig szczurów!
Iha! Jedziemy, tak, uciekajcie, szczurki! Iha, iha, ale jadą. A nie do miasta! Kurde, nie do miasta!
No proszę, nasze gołąbki ucinają sobie pogawędkę zamiast pracować.
A, ja pikole, będzie teraz szczurowa salata.
Zadanie wykonane.
No właśnie.
Geralt, to są...
Wiem, kto to jest, Triss.
Moi przyjaciele. Prosili mnie, żebym ich zawiadomił, jak spotkam kiedyś jakąś czarodziejkę.
A, twoi przyjaciele. Ale typy.
Nie mogłem odmówić.
Zastawił na mnie pułapkę.
Od początku coś mi tu śmierdziało.
Mi też.
Umówmy się, że twoich przyjaciół tu nie było. Zapłacisz drugą ratę i rozstaniemy się w pokoju.
No właśnie.
Nie ty będziesz mi stawiał warunki.
Nie wtrącaj się. Chcemy tylko czarodziejki.
Obawiam się, że będziecie nas musieli wziąć w pakiecie.
Właśnie.
Geralt!
Twoja wola.
Spokojnie.
Dosyć gadania. Róbcie, co do was należy i pamiętajcie, będę wam w tym przeszkadzał.
Mam dosyć słuchania tego skurwysyna.
A?
Ja też. Żadne z nich nie wyjdzie stąd żywe.
A? O żeż ty, fakafianin! No właśnie. Wow.
Zabiję cię ty.
Wow.
Geralt wynajął mnie, bo wiedział, że nie będzie musiał mi zapłacić.
No.
Weszłam w zasadzkę jak małe dziecko. Gdyby nie ty... Chodźmy poszukać pana Brandona.
Oczywiście, że poszukane, oczywiście. A, wilku ty mi wzięłaś? Okej, spoko. A masz, skopa go!
Nie! Nie zabijajcie mnie, panie! Oni mnie zmusili. Jakbym im nie powiedział, to by mi spalili dom i magazyny. Łowcy czarownic nie znają litości. Oszczędź mnie! Nie upodabniaj się do tych morderców!
Zamknij się.
No właśnie.
Powinienem cię zabić, ale z twojego trupa pożytek miałyby tylko mewy, dlatego zapłacisz podwójną stawkę.
No. Podwójną stawkę.
Dobrze. Macie tu pieniądze.
O, jak fajnie.
A teraz precz stąd.
Lecz.
Dziękuję, Geralt.
Gumie. A proszę. Proszę, proszę. Musisz uważać.
Powinnaś zmienić towarzystwo.
No.
Czarodzieje bywają gorsi. Wiesz, cały czas się zastanawiam, kto mógłby wiedzieć coś na temat Ciri.
O, przepraszam.
I chyba wpadłam na dobry pomysł. W mieście jest pewna onejromantka.
Tylko.
Corine Tilly. Ponoć bardzo dobra.
Konki.
Nigdy nie miałem zaufania do zdolności śniączek.
Corine jest bardzo skuteczna. Przynajmniej spróbuj.
No dobra, spróbuję.
Przyjęła zlecenie niedaleko stąd.
Tu, przepraszam.
Pójdziesz wzdłuż kanału w kierunku przeciwnym do targu rybnego. Dom stoi niedaleko mostu. Jego właściciel to bogaty bankier de Jongher.
Nie pójdziesz ze mną?
Okej. Jeden.
Mam parę spraw do załatwienia.
Kolejny magazyn ze szczurami?
Dobra, dalej.
W każdym razie nic, z czego mogłabym się cieszyć. Taki czas.
Aha. Miło było
Miło było znów cię zobaczyć.
Właśnie.
I ciebie, Geralt.
Hehe.
Idź już lepiej, zanim Corinne zaszyje się w jakiejś kryjówce.
A gdybym chciał cię znaleźć?
Mieszkam na Okrawkach, za targiem rybnym. Będzie mi bardzo miło, jeśli do mnie zajrzysz.
W takim razie do zobaczenia.
Do zobaczenia później, do zobaczenia później, właśnie, do zobaczenia. Ale ciemno. Jezu, jaki... Co to jest znowu, kurde?
No proszę, kolejny dzień.
A, idziemy. W całym wielkim mieście.
Znalazłeś się tu przypadkiem, czy czegoś szukasz, wędrowcze?
A kto pyta?
A kto pyta?
Rudolf de Jongher. Z tych de Jongherów.
Aha.
Moi przodkowie kładli podwaliny pod Novigrad. Jestem właścicielem największego banku w tym mieście.
Uuu, wow.
Nie prosiłem o rekomendację.
No właśnie.
Mój ojciec mawiał, wszyscy powinni znać twoje zasługi, synu. Nie ukrywaj ich przed światem.
Szukam Corin.
Szukam Corine Tilly.
No.
Dobrze trafiłeś, bo Corin jest w moim domu. Od kilku dni śni jego historię.
A czemu tu stoisz?
Nie interesuje cię, co tam się dzieje? Dlaczego sam tego nie sprawdzisz?
Jestem bankierem, a nie żołnierzem. Boję się przeklętych domów. Poza tym Corin prosiła, żeby jej nie przeszkadzać.
Aha. A po co to znasz
Jesteś bankierem, a nie historykiem. Po co chcesz znać historię domu?
No właśnie.
Widzisz, kupiłem tę nieruchomość niedawno. Kosztowała majątek, a potem okazało się, że w tym domu straszy. Boję się, że jest nawiedzony.
Jakie są objawy?
Rozmaite. W nocy słychać jakieś chichoty. Na strychu jakby ktoś przesuwał meble, a w zeszłym tygodniu, nie uwierzysz, w salonie znalazłem ludzkie odchody.
A mogę wejść?
Chciałbym tam wejść i rozejrzeć się.
No,
Zwykle nie wpuszczam obcych do mojego domu, ale po dwóch mieczach miarkuję, żeś wiedźminem, więc chyba znasz się na rzeczy. Wchodź.
Nie.
Drugi miecz masz na
Nie. Oczywiście, że nie. O kurde, ciemno jak nie wiem gdzie.
Odłóż to, błagam. To krew. Nie rozlewaj jej, proszę.
Dobra, ja się kurwa.
Przestań. Odejdź stąd. Nie rób tego. Zostaw.
Ła, kurde. O. O. I. Buky, klapera. O. O, jest.
Odłóż to, błagam. To krew. Nie rozlewaj jej, proszę.
Chłopie, jaki ty mnie wyciągasz? <laughs> Srebrny miałeś wyciągnąć, ten drugi. Ale dobra, niech ci będzie teraz. Obudź się, Koni.
Obudź się, to tylko sen. Obudź się.
Kurde, nie szarpnij tak, kurde, wiele. Spokojnie, spokojnie. Pomału.
Lalka. Poddasze.
Dobra, spokojnie. Lalka w poddasze, mówisz.
W takim razie rzućmy okiem na ten strych.
Przestań. Odejdź stąd. Nie rób tego. Zostaw. Odłóż to, błagam. To krew. Nie rozlewaj jej, proszę. Przestań. Odejdź stąd. Nie rób tego. Zostaw.
<sighs>
Regał zostawia przejście do pokoju obok.
Dobra, hopa. Już nie zostawię.
Trzy.
Hmm?
Miało godziny.
No to gram przecież.
Co?
To gram.
No ale miałam, no i jak?
O godzinę.
To ile ta godzina trwa?
No.
Już druga chyba się zaczęła dawno.
Nie. O 17 zacząłem do 18, no. Zaraz kończę. Jak długo, no jak długo. Jeszcze na dole byłem. Dobra, to żeby mi się ten odcinek zaraz zrobił. To go zapiszę tutaj. Poszukiwania. A sobie zobaczymy. Rysunek. To jest ten rysunek. To jest ranka.
Na pierwszym piętrze była jakaś kołyska. Ciekawe, co się stanie, jak włożę tam lalkę.
Ja już go nie wiem. <laughs> Dobra, to w tym momencie na razie odcinek zakończam. Dziękuję, że byliście tutaj ze mną. Sorry, że będzie kilka kciuki, ale że się szybko zrobi. Jeszcze raz subskrybuj ten kanał, to już nie subskrybuj. I dzwoneczek, że znowu film was nie ominął. Łapki w górę dla zasięgu. Piszcie komentarze, bym odpisywał, lajkował, przypinał serduszko, pomóżcie też akcjowi, robić go 4K, mi też pomóżcie robić go 1K. No i co? No, zaraz rzucę ten odcinek, żebym się zrobił i żebyście go mogli obejrzeć na YouTube'a. No, mam przeważnie jakaś króciutki, jakaś króciutki może być. I będzie wszystko ok. Mamy się super. Świetnie, super, la la la, siema, siema, pa, pa, pa. <laughs> Będzie ok. No, dziękuję wszystkim, że tu jesteście, że mnie odwiedzacie, że jesteście no, ze mną, to oglądacie Wiedźmina. Geralt taki fajny uśmiech zrobił. <laughs> Dobra, jeszcze raz zapis. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach na moim kanale. Jeszcze dzisiaj się widzimy na skudyku u Akceja. No to co? No to myk, myk, pyk, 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 pyk. Jak to powiedział mistrz Akcji, więzień ze szkoły drzwi i mój przyjaciel znawca Tolkiena. No siema, widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia. No i dobranoc, widzimy się na skudyku u Akceja. Siema.